Okej. Nie udało nam się przenieść kaczek na bagno, bo gęsi są takie wściekłe, żeby je zamęczyły. I widzę, że tutaj jest 7 i ta jedna zamęczona, bo zaczęły po niej deptać. Nie wiem, gdzie ona jest teraz. Ale jedna nie może chodzić przez gęsi. Gdzie jest ta kaczka? Arciu, kaczka zaginęła. Kaczko! O nie, nie dość, że poturbowana, to jeszcze zaginęła. Kaczka! Ej, no tu jest 7, nie? Ej, ona nie może chodzić. Gdzie ona poszła? Tutaj jest. Nie, to kura, czy to kaczka? Ej, co jest? Szukałam cię, bidoku. No i taką krzywdę jej zrobiły. Te dwa gąsiory zaczęły po niej deptać. Tak, żeby jej krzywdę zrobić. No i ona teraz nie może dobrze chodzić. Chyba jej miednicę uszkodziły. Widzisz, Arciu, co jej zrobiły? Dobra, Arciu, niech ona tam siedzi. Ona ma rację, niech tam schowana siedzi, żeby jej nic tam nie złapało. Wy takie kochane kaczusie, one taką krzywdę wam zrobiły. Chodź, Arciu, idziemy do nich, chodź. Ares widzi już, że tamta jest słabsza, już ją obserwuje. Już mówiłam do babci przed chwilą, bo babcia teraz wozi towar ze sklepu, bo zamyka sklep, żeby oddała te gęsi, bo one nie dość, że się na nas rzucają, zastraszają te kaczki, które były pierwsze, tamte trzy. I tamte nawet do jedzenia nie mogą dojść. Co wy żeście jej zrobili? Że ona chodzić nie może dobrze. Ona teraz nóg nie może wyprostować przez nie. Wściekłe jesteście. Babcia was odda. Jak tylko wam się dzieci wyklują, babcia was odda. Bo jesteście naprawdę niesympatyczne. I wszystkich zastraszacie. A szczególnie te dwa gąsiory po niej deptały. Chciały ją zadeptać na śmierć. Wy też jesteście zastraszone, nie? One muszą tutaj w kąciku siedzieć i nie mogą sobie swobodnie chodzić. Krystyna taka spokojna, ta druga Krystyna też. Jak coś to mówimy na nie Krystyny, bo one są od pani Krysi. Takie jesteście kochane, a one was tak straszą, nie? Się doigrają. Jak babcia je odda. Najbardziej niesympatyczne ptaki na tym gospodarstwie. Tutaj też Krystyna siedzi na jajkach, jeszcze jej się dzieci wyklują i gęsi je podziobią. Też tak może być.
Zobaczycie. Doigracie się. Zamieszkacie w innym domu. Może ktoś was weźmie. Takie wściekłe ptaki. Aresa też dziobią te gęsi, nie? Ares nie może nawet na kamień wejść, bo gęsi się na niego rzucają. Dobra, chodź, Arciu. Idziemy zobaczyć, co u kogutka. Zaraz będzie bieg do nas. <laughs> Już idzie. Cześć, kogutku. Nie wypuszczę cię za to, że kurę gryzłeś. Za to, że gryzłeś chorą kurę. Później cię wypuszczę. <laughs> On się normalnie na mnie rzuca. Czemu się na mnie rzucasz? Ej. Nie mogę go dotknąć w ogóle. No teraz go dotknęłam. Czemu ty się rzucasz? Taki mały, wściekły kogutek. Stasiu w twoim wieku nie był aż taki wściekły. Za to się nie wypuszczę. Kokolinko, gdzie jesteś? A, nie dziób mnie po palcach. Uciekam od niego. Kokolinko! Kokolinko! Nie ma koko... <laughs> Nie goń mnie! A on mnie chyba... Nie rób, nie rób. Ej, no autentycznie on próbuje się na mnie rzucić. Kogut! Ty pół kilo ważysz, a ty chcesz się na mnie rzucać? Idź ode... Wyjdź! Wyjdź! On chce mi się rzucać na palce od stóp, tak jak Stasiu. Oj, nie będę cię wypuszczać za to. Ja nie mogę do kurnika wejść. Zobaczcie, on mnie goni. Ej! Ty świrze mały. Może ty po Stasiu jesteś, a nie po tym drugim. Wejdę tylko do kurnika, nie goń mnie. Bo ty się za bardzo... A! Ty się za bardzo poczuwasz tutaj. Kogut. Przecież ty jesteś jeszcze dzieckiem. Gdzie jest Kokolinka? Kokolinko, chodź szybko, chodź! Chodź, Kokolinko! Kokolinka ma czasem swoje humory. Kokolinko! I dzisiaj ma chyba właśnie taki humor. Przestań za mną chodzić. Przestań. Idź, bo ci nie ufam. Arciu, co z tymi kogutami jest nie tak? Czemu one się rzucają wszystkie? Ty widziałeś, jaki on jest mały, jak on się rzuca? Może dlatego, że on jest najstarszy, bo on jest miesiąc starszy i tu są jeszcze z dwa koguty, ale on się chyba najbardziej męsko czuje tutaj. Hormony mu buzują. Koniu, czy ty już rodzisz? Rodzisz już, czy jeszcze nie? Ale żebyś nie wchodził tu. Koniu! Koń odpoczywa. Rodzisz? Jeszcze nie, jeszcze aż tak się nie zapadłaś, żeby rodzić. Nie idziesz nigdzie. Tylko chciałam zapytać, czy rodzisz. Bo już musimy cię po nocach pilnować. No. Dobra, zamykam, żebyś nie wyszła. Później wyjdziesz, teraz nie, bo teraz babcia wozi rzeczy ze sklepu i musi być brama otwarta. A ty co?
Schudłaś chyba. No, tak trochę. Talia osy. Musisz więcej jeść. Konia. To jest taki koń, którego się nie da zatuczyć. Tamta je na umór, ile się da, wszystko zje, a ta nie. Ta ma umiar. Nie, ale naprawdę schudła. A były odrobaczane. Talia osy? Modelka? Tak, taki ładny konik. Trzymaj. Musimy Ares tego młodego kogutka tak zastraszyć jak Stasia. Widzicie? Stasiu już go nie atakuje. Znaczy pilnuje go cały czas, nie? Żeby nic mu nie zrobił. Kto tu wylał picie? Kto lekarstwo wylał? A, babcia mówiła, że jeden nie przeżył i tamten chyba też nie przeżyje. On jeszcze oddycha jak coś. Babcia się załamie. Aha, on jeszcze tu jednego wsadziła. Czyli jeden nie przeżył, jeszcze dwa tu wsadziła. Ja nie wiem, czemu te broilery Ares tak padają. A zobaczymy te. Co się z wami dzieje? No ostatnio im otworzyłam, żeby biegały na słońcu. One nie chciały nawet wyjść. Tutaj wszystkie są zdrowe chyba. Widziałeś, Arciu? To trzeba za chwilę babci powiedzieć, że kolejny broiler pada. Babcia załamana, babcia już więcej broilerów nie weźmie. Chodź z tym wiaderkiem. Siad. Usiądź. Okej. Ja nie wiem, Arciu, ale to nie jest normalne, żeby aż tyle broilerów padło. Babcia kupiła 50. Nie śmiej się, to nie jest śmieszne, Arciu, on się śmieje z tego. Kupiła 50, 9 dostała w gratisie, a padło chyba 20 już. Bo ostatnio liczyłam, było 44, teraz jeden padł, drugi padnie. Ej, bo zbijesz, dawaj. Dawaj, ja zaniosę, chodź. Pies mi się niecierpliwi. Oj. Nie wiem, czy nie zbiłaś. Takie mamy lekarstwo dla nich. Tylko ja nie wiem, czy właśnie broilery są chore na mykoplazmę, bo ta kurka nioska na pewno. Na te broilery nie wiem, czy to w ogóle będzie działało. Babcia mi tu strzykawkę zostawiła, żeby mi do gardła wstrzyknęła. No ale temu jednemu już nic nie pomoże chyba. Pij, bidoku, pij. Może chociaż ty się doleczysz. Dzwoniłam do babci przed chwilą, czy ten, co teraz padł, czy to jest ten, co rano padł. A babcia mówi, że nie, że tamtego wyniosła, że to jest kolejny.
Chyba będzie trzeba tym mocniejszą dawkę dać i do dzioba wstrzyknąć. Zobaczcie, jak one siedzą. Arciu, coś ostatnio pech się nas trzyma. No, coś się nas pech trzyma. Co tam emerytki? <laughs> Naprawdę same emerytki tu są. I to jeszcze połowa łysych. Boże. Tak wygląda stara kura. A kiedyś babcia wzięła takie kury z hal, bo czasami sprzedają chyba, jak kury nie są już aż takie produktywne. Nie wiem zresztą. Ale te kury były dość młode i one wyglądają właśnie jak ta emerytka. Tak wyglądają kury, które są zmuszane do noszenia jajek w klatkach. I one były później strasznie wredne i to chyba były właśnie te z tych rudych. Nie wiem, czy jeszcze jakieś nie zostały. No tam są jakieś, tam jest jakaś taka starsza. I to właśnie kura z takiej fabryki. A Danusia się trzyma najlepiej z nich wszystkich, nie Danusia? Taka okrąglutka. Psy ją ostatnio dorwały, bo nie weszła na noc do kurnika i Gucio i Luna byli wypuszczeni. Na szczęście Danusia się między płytami schowała i tylko trochę ogona jej wyrwali. Nic jej nie zrobili takiego. Widzicie, wy tak źle nie macie tutaj u babci. Aż takiego złego życia nie macie. Możecie sobie biegać, chodzić po trawie. A tak byście były zamknięte w klatce i ktoś by wasze jajka kupował. Nie, co to za życie? O Boże, jaka kochana kaczuszka. Poszła ją odwiedzić. Poszła zobaczyć, czy wszystko z nią okej. Wszystko okej? Przynieść ci wody? Albo zanieść cię do wody? To poczekaj, to cię może zaniosę, co? Czy przynieść ci? Albo dobra, lepiej leż pod tą choinką. Poszła teraz do tych, poszła im powiedzieć, że wszystko z nią okej na razie. Albo tu ją zaniosę, tutaj gdzie one są. Dobra, przyniosłam ją, żeby taka samotna nie siedziała. Uciekli ci? No wzięli jej, uciekli. Do wody. Chcesz iść tam do nich? Ta z nią została, bo to chyba jest druga ofiara tych gęsi. Bo jedna też tak słabo chodziła. Wracają. Jednak nie zostawiły jej, <laughs> jak idą do niej. Zobaczcie, jak z nią rozmawiają. One wszystkie za jednego, tak? Kaczuszki. No widzisz, Arciu, będzie się trzeba pozbyć gęsi, bo tylko postrach robią wszędzie. One myślą, że same będą mieszkać na tym bagnie? Arciu zniesmaczony. Nie? Zniesmaczony jesteś tym, co się stało, ja też. A zobacz, piłka tu twoja leży. Dawaj, rzucę ci. Dawaj. Dawaj ci rzucę. Uwaga.
Chodź, zobaczymy, czy kotek jest w ogrodzie. Kotek, jesteś w ogrodzie? Ja już widzę kotka. Ja już widzę kotka. Kotek sobie spał. Kotka chyba chce iść do domu. Chcesz iść do domku? Wczoraj ją wpuściłam tylko po to, żeby mnie pogryzła. <laughs> Normalnie ja ją wpuściłam, ona się zaczęła drzeć i rzucać mi się na nogi. Tak? Kotka, co masz na oczach? Ja się dziwię, że te gęsi jeszcze kota nie pogryzły. Bo ona często tam chodzi. Nie rób mi, <laughs> nie rób mi kota. Czy wy wszyscy musicie się na mnie rzucać? Kotka! Kotka! Ona tak jak kogut się rzuca już. Tak? Kotka? O nie, kocia choroba sieroca. Czemu dostałaś choroby sierocej? Bo nie pozwoliłam się pogryźć? Kotka. Przepraszam, następnym razem dam się pogryźć. Ona, jak jej się czegoś odmówi, to momentalnie dostaje choroby sierocej. Kotka! Zostaw nóżkę! Nic się nie dzieje. No taki ładny kotek. Nie może dostawać choroby sierocej. Chciałam jej z oka wyciągnąć jakieś paprochy i mi pogryzła. Kotka! Kotka! No taki ładny kotek. Chodź, idziemy, bo ten kotek ma wściekliznę. Bierz piłkę i chodź. No chodź, ja idę. A piłka? Tasiu, gdzieś ty wlazł? Gdzieś ty wlazł, Tasiu? Stasiu przez to, że z samymi emerytkami się zadaje, to oni już o 19 chodzą spać. <laughs> Naprawdę. I on biedny, taki młody kogut, a on musi o 19 chodzić do kurnika. Nie, Tasiu? <laughs> Tak go nauczyły te kury. Jaki skok zrobiłaś. Tasiu, one już ledwo co jajka znoszą. 5 jajek tylko zniosły. A chyba jest z 40 kur? Nie, ile jest kur? 35, tak? 34, ty jesteś 35. Na 34 kury masz tylko 5 jajek? Tasiek, to coś tu chyba jest nie tak, co? Tasiu. Arciu, ja nie wiem, czy bramę zamykać, czy nie. Czy babcia za chwilę wróci? Chodź, zamkniemy tą bramę i pójdziemy do domku. Arciu, widziałeś, jaki kogutek wkurzony? Że nie chcemy go wypuścić? Kogutek. Wkurzony kogutek. Zobaczcie, on jest tu. I będzie biegł za nami. Żebyśmy tylko go wypuścili. <laughs> Mówię ci, że cię nie wypuszczę. Nie, bo ty mnie dziobiesz. Dziobiesz mnie, dziobiesz chorą kurę. Hormony ci się muszą uspokoić, wtedy cię wypuszczę. Chciałeś, Arciu? To było papa? Zrób papa. O matko! Ej, Arciu. Krzyczy na mnie. To było papa? A tak łapkami. O matko, oszalał. To było papa, tak? Dobra, to chodź do domu.